Wiadomo dalej nic.
No idą. Idą w świat.
Słuchajcie, idziemy do godziny maks 17. I w tym momencie każdy niech skręci w lewo lub zejdzie tutaj szlakiem. Zaraz będzie taka droga na dół i o 17:30, 40 tu na tym placu z powrotem zbiórka. Nie odjeżdżamy, nikt nie odjedzie, póki 25 metrów. Będziemy się przesuwać na tyle, ile nam. Nie, no tutaj zaraz jak zejdą, to już będzie las, tak?
Idziemy tędy, czy tam tylko dróżką, czy tam jeszcze też?
To się wymieszać, że tak powiem, drużynami razem z policjantami, dlatego że łącznie.
Zostawię Wam tutaj mapkę mniej więcej poglądową z miejscem, gdzie jesteśmy, w którym kierunku będziemy szli.
A może?